Czy wiesz, że około połowa z pięciuset milionów mieszkańców Europy mieszka na terenach wiejskich, które stanowią ponad siedemdziesiąt siedem procent terytorium Unii, zaś rolnictwo i sektory rolno-spożywcze wspólnie zapewniają około czterdzieści sześć milionów miejsc pracy? Europejskie wspólnoty i regiony wiejskie są cenną częścią naszego dziedzictwa, są także kluczowe dla naszej gospodarki. Dzięki zreformowanej wspólnej polityce rolnej, czyli W P R, Unia pomaga rolnikom utrzymać obszary wiejskie przy życiu oraz zachować różnorodność europejskiego rolnictwa. Robi to, dostarczając regionalne produkty żywnościowe, stymulując rynek pracy i przedsiębiorczość oraz wspierając działalność gospodarczą na wsi swoimi funduszami. Inwestuje w badania i innowacje, by umożliwić rolnikom modernizację i większą wydajność. Ponadto przeznacza dodatkowe środki, by pomóc młodym ludziom zająć się rolnictwem, drogą zawodową, która kryje w sobie wiele możliwości. Wszystkie te działania sprawiają, że rolnictwo europejskie jest bardziej konkurencyjne i zrównoważone. Rolnictwo to nie tylko produkcja żywności. Chodzi także o naszą wieś i jej cenne, naturalne zasoby. Bez gospodarstw i rolników trudno byłoby utrzymać społeczności wiejskie przy życiu. Nowa W P R wspiera rolników, chroniąc europejską wieś i jej społeczności dziś i jutro, a także dla przyszłych pokoleń. Wspólna polityka rolna Europy w trosce o nasze korzenie.